Zaczęliśmy bardzo źle, przegrywamy 2-0. No całe szczęście drużyna pokazuje charakter, wychodzimy na prostą i wygrywamy cały mecz. Zdecydowaliśmy się na zmianę libero, Paweł dzisiaj jest chory, no, było to widać na boisku, wprowadziliśmy rozgrywającego jako libero, Tomek wszedł na rozegranie i opłaciło się, wygraliśmy. Przed meczem ostrzegałem tutaj chłopaków, że mimo to, że oni zajmują ostatnie miejsce, to tak naprawdę nie ma znaczenia, bo u nas Jasło zrobiło najwięcej nam problemów, a zajęło ostatnie miejsce w naszej grupie bezpośrednimi meczami. Bardzo cenne daje komfort, natomiast pamiętamy, że Wierzbna gra teraz, zobaczymy, jakie wyniki. Jeżeli wygrała za 3 punkty, no to już są punkt przed nami, prawda?
Widać, że ta przerwa nam zrobiła trochę złego, bo te dwa pierwsze sety no, nie weszliśmy tak, jak chcieliśmy, to było takie no, klepanie, no bo faktycznie też nie spodziewaliśmy się, że ostatnia drużyna będzie grała dobrze, bo naprawdę pokazała troszkę siatkówki. No ale potem jak już zaczęliśmy wygrywać, wygrywać, troszkę się zaczęliśmy cieszyć, to poszło 3-2, dwa punkty, jest ok. Z tamtej grupy patrzyłem, to ta Sieniawa grała właśnie praktycznie z każdym tiebreaki. Także myślę, że to jest no, wyrównany poziom będzie. Te wszystkie trzy drużyny będą taki podobny poziom, ale mam nadzieję, że będziemy grać trochę lepiej i będzie za 3 punkty będą wygrane.